No dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słuchajcie, przyjechaliśmy dzisiaj w gości do mojej mamy, a Michaliny babci, a Tadzika i Uli prababci, prababci.
Prababci.
I chodziliśmy po ogródku, żeśmy spacerowali, spotkałem taki piękny krzew. Co to za kolor, Michalina?
Czerwony.
Czy malinowy?
No taki wpadający w bordo, tak.
Różowy? No, coś niesamowitego. Dereń, to wiem na pewno, że jest dereń.
Piękny na jesień.
Że jest dereń. I ci powiem, zostawiliśmy te wnuki tam, oni są bardzo zajęci, nie? A my tutaj cicho, cicho szanie.
Tak, jedzą słodycze pewnie.
Ale Michalina, Michalina, zobacz no, kiedy ten dereń można zrobić ze sadzonek zdrewniałych. Bo wiesz, jeszcze, jeszcze za nami jest forsycja.
Słuchajcie,
Weź sprawdź, czy to można robić jesienią.
a sprawdzimy to w naszym kalendarzu, w naszym poradniku, który znajdziecie w naszym sklepie internetowym zielone pogotowie kropka p l, gdyż tam mamy właśnie nasze wszystkie poradniki. I teraz trzymam kalendarz szczepień i co trzeba pamiętać, tutaj jest różni-, również rozmnażanie, tak? Bo nie wszyscy o tym wiedzą, że oprócz tutaj tych po-, podstawowych, em, metod szczepień również są wszystkie metody rozmnażania. I my szukamy teraz tak, e, derenia.
Dereń, poszukaj.
Oczywiście tabelka, bo na końcu jest tabelka, która jest najważniejsza z tego wszystkiego. Jest podzielona na drzewa i krzewy iglaste. E, następnie są, em, drzewa i krzewy owocowe. Następnie mamy drzewa i krzewy liściaste, czyli to, co nas interesuje.
Jest, jest wszystko, Michalina. Tylko szukaj to, co nas interesuje, bo jest tylko listopad, jest grudzień, takie sadzonki. Wiem z doświadczenia, że jak takie zimy jak ostatnio w Polsce, że ich prawie nie ma, to możemy robić aż do marca. Ale zobacz, czy można to robić jesienią.
Tak, można.
I co to jest?
W listopadzie zdrewniała.
W, listo, w listopadzie, w grudniu, nawet do marca, jeżeli nie ma zimy. No jest mięciutka ziemia, tak? Jest dzisiaj plus prawie dziesięć.
Dziewięć, no.
Plus dziewięć. Słuchajcie, takie pocięte, ładne sadzoneczki można sobie włożyć do ziemi. Jesteście w gościach u kogoś, tak, macie u siebie krzaczek jeden, który chcecie rozmnożyć.
O.
Można w tym, przy pomocy tego kalendarza można robić?
Tutaj też mam forsycję od razu. Tak, można.
Można robić też sadzonki zdrewniałe. Także słuchajcie, nie tylko szczepienie, ale także ukorzenianie latem, ukorzenianie jesienią, ukorzenianie zimą.
Tak.
Jak co zrobić, bo tam są inne strony, że też wytłumaczone, jak te sadzonki uciąć, co je włożyć, gdzie przechować.
Nawet są zdjęcia właśnie, jak przygotować. Tutaj jest akurat odnośnie, odnośnie szczepienia, ale podobnie jest również przy rozmnażaniu. Jest pokazane, jak takie sadzonki powinny wyglądać. Zarówno zdrewniałe, jak i półzdrewniałe i ziemne.
Wiesz co, tam, tam niedaleko stoi jeszcze jaśminowiec, wiesz?
Co widzisz? Tak, którego cięliśmy i nie opublikowaliśmy.
I, i wiesz, on ma żółte liście.
No.
No i już diabli ten kwiat, ale już nie daruję, zrobię z niego też sadzonki.
I co? Dobrze.
Słuchajcie, i jaśminowiec o żółtych liściach. Też go muszę mieć.
Także polecamy. Warto go mieć gdzieś pod ręką, żeby właśnie zawsze na bieżąco sprawdzić.
Jeszcze, jeszcze sprawdzi wierzby.
Wierzby?
Wiesz, bo ja bym sobie chciał zaszczepić Hakuro Nishiki na wiosnę. Wiesz, kiedy możemy te sztobry zrobić? Czy te sadzonki już możemy pobrać? Takie duże? No parę stron tego jest, także chwilę zajmuje, żeby to sprawdzić.
No, jest tego trochę. Bo do, dotarłam...
I tu, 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 wie, wie.
Nie, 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 to jest... Dotarłam aż do tych, do pnączy, bo pnącze w tym też są.
Mhm. Wawrzynek, ketmia, porzeczki, wrzos, wrzosiec. Mm. Jeżyna, malina, o wszystkim jest. Pigwowce, pigwa, piwonie drzewiaste nawet jak rozmnożyć. No to już jest, to już są tajemnice.
Wierzba jest.
Wierzba i co jest?
No nawet do stycznia można.
Nawet do stycznia, wiesz co? Będziemy wracać. Tam po drodze była taka wierzba i sobie zrobimy takie długie sadzonki, takie wysokie. Pokażę wam. I będziemy sobie szczepić na wiosnę. Ok? A idę, idę teraz po jaśminowca, a ty wyłączaj kamerę, bo się wyda.
Dobrze. Dobra, leć.
Listopad, grudzień to także dobry okres na robienie sadzonek z wierzby. Nawet ta Hakuro Nishiki może być na własnym korzeniu, prawda? Jako krzew. Też będzie ładnie wyglądało, tak? I kalendarz mówi, że możemy je wczesną taką zimą ukorzeniać. Tniemy takie sztobry, wkładamy trzy czwarte do ziemi. Resztę znajdziecie w naszym kalendarzu. A tu, jadąc już z powrotem z nagrania od mamy, zatrzymaliśmy się przy szosie i często przy szosach sieją się takie wierzby zaroślowe, które są super podkładką dla naszych wierzb tych wiszących, iwy, albo właśnie Hakuro Nishiki, albo jeszcze innych. I możemy je już teraz ściąć, możemy je ściąć w styczniu i włożyć do wiaderka z mokrym piaskiem i przetrzymać do marca. Wtedy pobrać zrazy z tych naszych ładnych wierzb i sobie po prostu zaszczepić. One pięknie się ukorzeniają. Tak, szkółki robią to w ten sposób, że zanurzają we wiadrach, szczepią, trzymają w namiocie foliowym aż podrosną i wtedy na zewnątrz. Wy możecie sobie od razu taką wierzbę posadzić w marcu, do ziemi wkopać dwadzieścia centymetrów, a tu na wierzchołku zaszczepić swoją upragnioną odmianę. Resztę w szczegółach napisane W naszym kalendarzu szczepienia i rozmnażania, bo tu przy wierzbie mamy w przypadku tych wierzb dwie metody od razu. I ukorzenianie, i szczepienie, które możemy zrobić jednocześnie.